Witam Cię serdecznie w World G M N. To jest adres strony, czyli bloga, na którym umieszczam informacje związane z firmą World G M N. Jak pamiętasz, w filmie Gabinet Twoje Biuro, część pierwsza omawiałem sprawę Customer Care, czyli możliwości kontaktu z firmą. Dzisiaj przejdę do drugiej części tego filmu, czyli do Gabinet Twoje Biuro, część druga i omówię sprawy związane z finansami. Będzie to wikash, Wallet Recharge, Voucher Center i Stock Center. W związku z czym logujesz się na swoje konto i klikasz w zakładkę My World. Interesuje Cię pierwsza, czyli wikash. Otwiera się okno, w którym masz swoje dane, informacje o przesłanych dokumentach i opcja druga, czyli weryfikacja głosowa. Tym teraz się zajmę. Jeżeli zwrócisz uwagę, to tutaj jest znaczek informacji, po kliknięciu na który masz napisane, iż, y, y, Twoje transakcje są o-, ograniczone do kwoty tysiąca sześciuset dolarów. Żeby to zmienić, dokumenty muszą być zweryfikowane, no i musi być głos zweryfikowany dodatkowo. W związku z tym przechodzimy na ponownie ten slajd pierwszy i zajmując się drugą opcją, klikamy tu. Pojawia się takie pole. Tu będą Twoje dane, będzie Twoje imię, nazwisko, y, adres e-mailowy i Twój numer telefonu. I teraz prośba, włącz telefon, ponieważ zadzwoni do Ciebie ktoś z centrali. Zaakceptujesz warunki i otwiera się pierwsze pole. W pierwszym polu masz numer kierunkowy, czyli do Polski, tu będzie Twój numer telefonu i język, y, którym będą do Ciebie mówić, to angielski. Confirm, czyli potwierdź i nastąpi teraz weryfikacja. Y, Zostaniesz trzykrotnie poproszony o powtórzenie tego samego zdania. Jeśli zdanie będzie poprawnie powtórzone przez Ciebie i się nagra, to otworzy się takie okienko. Wszystko zostało zrobione poprawnie. Następnie, żeby zakończyć cały proces, klikasz Close Process. Jesteś przeniesiony, przeniesiona na ponowną stronę i tutaj się zmieniło takie, że zamiast no masz yes, czyli tak. Poza tym nie ma już tego niebie-, zielonego pola, a jest Twój numer, język angielski oraz datę rejestracji, czyli potwierdzenia głosu. Teraz przechodzimy do kolejnego, y, punktu, czyli do Wallet Recharge, a więc uzupełnienie środków. Załóżmy, że chcesz coś kupić, to musisz uzupełnić środki. Więc albo dostajesz od sponsora voucher, albo po prostu bezpośrednio wpłacasz pieniądze.
Po lewej stronie rozwija się menu i masz zasilenie konta. Minimum jest to pięćdziesiąt dolarów. Jak możesz to zrobić? Więc masz kilka możliwości yy, zapłaty. W filmie, który zaraz podam, to jest ten film, jak zrobić upgrade na Pro lub Master, mówiłem, w jaki sposób za pomocą Adienu przelać pieniądze na konto World G M N. Dobrze, zatem wiesz już, jak to zrobić i przechodzimy do kolejnego y, aspektu, czyli do kolejnej zakładki, a więc do Voucher Center. Załóżmy, że chcesz komuś wygenerować jakiś kod, y, za który on coś kupił, lub też sobie. Możesz ten kod sprzedać. Nie ma to znaczenia, ważne, że jest taka możliwość. Proszę bardzo, po lewej stronie rozwijasz menu i przechodzisz do takiego pola. Tutaj masz stwórz voucher, a więc y, wybierz pozycję. To jest pozycja gość na przykład, kraj, czyli Polska i pack, czyli czy jest to master czy pro pack na przykład. I teraz znowuż masz znajome Ci pole, z którego wynika, jak możesz zapłacić za ten voucher. Tutaj widzisz, nie masz wystarczającej liczby środków, w związku z czym jest informacja Recharge Now, czyli uzupełnij konto. Jeżeli to się stanie, czyli masz uzupełnione, no to jest wygeneruj voucher. I teraz ostatnia rzecz, a mianowicie sklep, czyli Stock Center. Załóżmy, że chcesz kupić jakąś usługę czy produkt, musisz znaleźć się w sklepie. W tym celu klikasz w zakładkę Stock Center i masz takie pole, taką stronę. Tutaj jest tylko kilka opcji. Jak widzisz, jest od razu informacja, że na przykład tutaj nie ma, a interesuje Ciebie ta Your Cart, czyli Twoje zamówienie tak naprawdę. Na razie nie ma nic, w związku z czym nie ma tutaj ani co kupujesz, ani za ile, ani za zapłacenie. Powracamy tutaj znowuż i chcę Ci pokazać, że istnieje takie coś jak informacja o danym produkcie. Powiększyłem tutaj telefon, klikam znowuż na i i mam informację. Tutaj masz tak. Za ile kupujesz ty, za ile możesz sprzedać, ile to punktów i cała specyfikacja danego produktu. Tak jest przy każdym produkcie lub usłudze. W związku z czym powróćmy do sklepu i zakupmy na próbę coś. Ja zakupię to. Tak, Airtime six. Po kliknięciu Add to Cart mam takie nazwę, ilość, kwotę, a tutaj ten znaczek to możesz usunąć. Na przykład robisz dziesięć rzeczy i jednej nie chcesz, klikasz przy tej nazwie ten znaczek i okazuje się, że ona nie jest już na liście. Następnie Go to Checkout. Przechodzisz na podsumowanie zamówienia I następnie do płatności. Jak widzisz, tutaj jest informacja, że nie ma jeszcze środków takich, w związku z czym należy to uzupełnić. I sposób, jaki należy zapłacić, mówię właśnie w filmie, jak zrobić upgrade na Pro, Pro lub Master. I to właściwie już koniec. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Z tej strony mówi Robert Czaplejewicz. Mam nadzieję, że Ci pomogłem.